A więc hej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Realistyczne S S O. Ach, jak ja dawno nie mówiłam tych słów. Była krótka przerwa od tej serii, ale już wracam z kolejnym odcinkiem i bardzo się cieszę, że znów możecie mnie tutaj usłyszeć. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się na taki wieczorny, krótki, zimowy teren razem z jednym z koni szkółkowych. Pani Baronowa poprosiła mnie, abym wzięła go na trening, ponieważ dawno nie chodził, a ja uznałam, że wezmę go na teren, bo i tak miałam się dzisiaj wybrać w teren. Ym, troszeczkę więcej o nim opowiem w dalszej części filmu. A jak na razie myślę, że już nie będę przedłużać, tylko serdecznie zapraszam Was do oglądania. A więc ten oto rumak nazywa się Snowman, ale wszyscy w stajni mówią na niego na co dzień Olaf. Ja będę go czyścić, a w tym czasie trochę o nim opowiem. Jest on jednym z naszych najwyższych, jak nie najwyższym koniem w szkółce, ale jest też chyba jednym z najbardziej lubianych. Jeżdżą na nim osoby zarówno bardzo doświadczone, jak i te, które dopiero zaczynają swoją przygodę z jeździectwem, bo naprawdę nadaje się on <laughs> dla wszystkich. Okej, my już wyszliśmy, a ja chcę Wam jeszcze powiedzieć, że jakby co spokojnie miałam kask pod tą czapką.
Any more words that you spoke
Powiem Wam, że nie miałam jakoś za bardzo pomysłu, gdzie chciałam się udać. Uznałam, że pojedziemy na takie fajne pole, gdzie można by było sobie pogalopować koło miasteczka Srebrnej Polany, ale wybrałam dosyć dziwną, okrężną drogę.
your life sleeping alone. I hope the problems that make your life harder sit stubborn in your stomach like your kidney stones. And yet all this over a kiss. You weren't there, why you pressed by this? But now it's turning three in the morning. The bouncer's put you on his third warning. But I'm still here, I'm not leaving. You won't care what you need. You know it's always the same. It's all just a game. If I had it my way, sleep on the concrete floor. What you say to me? 'Cause I'm not sure, I'm not sure they let you off easily.
Wreszcie udało mi się znaleźć idealną łączkę, żeby troszeczkę sobie pogalopować i troszkę się rozpędzić. I powiem Wam, że jak tutaj widać, to Olafowi rzeczywiście się to spodobało. Kilka razy mi bryknął, ale widocznie ze szczęścia i bardzo chciał się rozpędzić. Pozwoliłam mu na to, bo sama chciałam gdzieś trochę poszaleć.
To you, and all I'm saying is, How can you look at yourself in the window pane without wanting to hit yourself? But your fist descends through the condensation. All this over a kiss. You weren't there, so why you pressed by this? Now it's turning three in the morning. The bouncer
Kiedy troszeczkę sobie pogalopowaliśmy, zaczęliśmy już kłusować, wyjechaliśmy znowu na drogę i później tak naprawdę już stępem wróciliśmy do stajni.
who won't care what you need. You know it's always the same. It's all just a game, and I had it my way too far to concrete. So what you say to me? 'Cause I'm not sure, I'm not sure they let you off easily.
No dobrze, my już wróciliśmy, rozsiodłałam oraz odstawiłam Olafa do boksu, a teraz myślę, że już nie będę przedłużać, tylko się będę powoli z Wami żegnać. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu oraz y, jeśli Wam się spodobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, ponieważ bardzo motywuje mnie to nagryw- do, do nagrywania, zwłaszcza tej serii, a długo jej nie było. No i mam nadzieję, że uda mi się teraz wrócić, także zachęcam do zostawienia tej łapki w górę. A teraz już nie przedłużam, jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie i pa pa!